Witam, akwarysta niedzielny. A mój high-tech olany troszeczkę. <clears throat> Co dzisiaj? Zabrakło mi CO2 we wtorek. A dlaczego mi zabrakło CO2? Dlatego mi zabrakło CO2, że mam dwie butle. Jedną dwukilową, drugą półtorakilową. Jedna jest stara, no ma już tam ładnych parę lat, a druga jest kupiona w tamtym roku, no w jakimś tam sklepie akwarystycznym, polskim, internetowym. <clears throat> I ta półtora kilowa butla rok temu, jakbyście się wrócili do mojego filmu, bardzo szybko mi zgubiła gaz przy zakładaniu tego high-techa. A se pomyślałem, kurde, no tam tych bąbelków za dużo puściłem, rzeczywiście 2 dni, kurna, i po butli. Mówię, kurna, ale zagazowałem to akwarium. No, ale teraz, kurde, w tamtym tygodniu, w sobotę czy w niedzielę skończył mi się gaz. Zamieniłem te butle, wszystko ok, w porządku, kurna. We wtorek przychodzę i patrzę, a tu bum, ząg. Na butle nie ma gazu. Także dupa lipa. Gdzieś leci gaz bokiem. Nie leci z reduktora, bo reduktor na butli dwukilowej nie cieknie. Butla dwukilowa mi wystarcza tutaj na pół roku, a ta półtora kilogramowa wystarcza mi na 2 dni. No, ale nie o tym chciałem. Chciałem o tym, że pomimo to, że zabrakło gazu, dosłownie na 4 dni, środa, czwartek, piątek, sobota, dzisiaj dopiero zamieniłem butlę. Pojechałem, nabiłem tą dwukilową i podłączyłem. I zobaczcie, zero reakcji akwarium. Ja we wtorek, no <laughs> nie będę ukrywał, no co, ja się wkurzyłem, no nie, żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie, trochę się wkurzyłem i powiedziałem, a mam to gdzieś, będą wywali glony, będę miał o czym kręcić filmy, coś na wzór Przemka P., który tam kiedyś, kurna, specjalnie przedawkowywał nawozy i tak dalej i walczył potem z glonami. Mówię, ta, będzie o czym kręcić filmy, będziemy walczyć z glonami, a jak się nie uda, to będzie po prostu przyczynek do tego, jak wiecie, żeby to spruć to akwarium szybciej. No ale, no zobaczcie. No co mam wam tu opowiadać, kurde? No poczekajcie, zrobię pauzę i zrobię wam parę zbliżeń. To na rośliny jakoś wpłynęło jeszcze lepiej niż z tym gazem. Poczekajcie, pauza.
No, zobaczcie makrandę, czy tam dalej, obojętnie, czy bakopę, czy zero, zero glona, bardzo ładnie wybarwione. Nie mam pojęcia, że jak to moje akwarium funkcjonuje, już jestem głupi. Fakt faktem nie robię żadnych testów, nie robię żadnych jakichś tam wielkich pielęgnacji przy tym akwarium. Widzicie, że zarasta kurna mi kompletnie, więc jestem głupi. Tak jak mówię, to akwarium chyba słyszy, że no, zbliża się ku pruciu tego zbiornika i robi mi po prostu na złość. No zobaczcie na chrę, no kurde, ładne, ładne roślinki, ładne przyrosty. Nie wiem, co musiałbym teraz zrobić, żeby zepsuć to akwarium. Pewnie w ogóle zostawić je na miesiąc bez podmian, bez niczego i może wtedy coś bym <laughs> tutaj, kurna, spierniczył. Jedyne co tutaj w tym akwarium to trawnik trochę podupada. <clears throat> No ale podupada z tego względu, że nie ma światła, no bo widzicie, tutaj do dna to wszystko, co zarasta u góry, to po prostu zasłania światło temu trawnikowi i no, ma coraz ciężej. Także będzie jutro ostre cięcie i no i co? No i tyle, no. 4 dni bez CO2, 0 reakcji zbiornika. A, co wam chciałem jeszcze powiedzieć? No niestety ta apisto, samczyk od tej samiczki, którą tutaj teraz widzicie, no nie przetrwał. No ja od razu mówiłem, że to moje leczenie na pewno na nic się zda, bo to było za późno podjęte jakiekolwiek działania, więc trudno. Dobra, do jutra. Jutro będzie 350, bo zapomniałem wam parę rzeczy tam powiedzieć o 350, więc w tamtym tygodniu zapomniałem powiedzieć, więc do jutra. Trzymajcie się. Na razie, hej.